Cześć, z tej strony Grafzero vlog literacki. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony, wiecie już, z miniaturki, z tytułu, jednemu z najbardziej wpływowych chyba i takich najbardziej pobudzających wyobraźnię pisarzy XX wieku, czyli Orwellowi oczywiście, ale nie konkretnie jego twórczości, tylko dwóm komiksom, które go dotyczą. Zapraszam. Spróbuję nagrać ten odcinek w formie vloga. Tak sobie pomyślałem, że po prostu będę wam mówił. Spróbuję zrobić jak najmniej cięć. Przygotowałem sobie jakieś tam notatki, ściągi i tym podobne rzeczy, więc tak uprzedzam, bo czasami się pojawiają takie komentarze, że jakieś tam dygresje za długie i tym podobne rzeczy. No ja mam taki styl mówienia, trudno, nie będę nigdy dążył raczej do robienia jakichś idealnych, super genialnych odcinków z bardzo szybkim sposobem wypowiadania się, bo to po prostu byłoby dla mnie sztuczne i chyba nie ma to sensu. Okej, tyle na początek. Jeszcze jeśli jesteście tu pierwszy raz, to możecie zasubskrybować kanał tutaj, do czego zachęcam. W tym miejscu jest taki znaczek, jak w niego klikniecie, to później trzeba kliknąć jeszcze w dzwoneczek, który jest pod filmem, żeby dostawać powiadomienia o nowych odcinkach. Dlaczego Orwell w ogóle? Ja w jednym ze starszych filmów mówiłem, że rok 1984 to jest taka książka, nie pamiętam jak to się nazywa, że tam ta klasyka, którą wstydzisz się, że nie przeczytałeś. Ja oczywiście nie znam całej klasyki literatury, <laughs> powiem więcej, nawet znam jej niewiele, bo na studiach no program miałem jaki miałem, na pewno wszystkiego tam nie było. Ja też 100% lektur nie przeczytałem, bo czytałem wtedy rzeczy też nowe, które wychodziły na bieżąco. Więc jakoś tak, no jakieś tam braki mam i to jestem ich świadomy, ale tam było właśnie pytanie o tą rzecz, której się wstydzisz, że nie znasz. I ja, no nie wiem, jakoś żyję bez znajomości Joyce'a czy całej twórczości jakichś, nie wiem, wielkich, znanych pisarzy, ale ten Orwell był taką mi ością w gardle. No nie, to zły związek frazeologiczny. Po prostu gdzieś tam z tyłu głowy miałem to, że ja go powinienem znać. Być może dlatego, że lubię fantastykę, że dużo o niej mówię. No a jednak dla fantastyki to jest nazwisko bardzo, bardzo ważne. Nie tylko zresztą. Oczywiście to wszyscy wiedzą, to jest jeden z tych twórców, który już daleko, daleko za fantastykę wyszedł. Raczej nie był chyba z nią kojarzony, ale rozumiecie pewnie doskonale, o co mi tutaj chodzi. I to było takie poczucie, że to jest ten klasyk, którego znać powinienem, a go nie znam. No.
Tak. Więc przeczytałem już rok 1984, ale oczywiście nie chodzi o ten komiks, o którym za moment będzie, zaraz pokażę okładkę i fragmenty, tylko o powieść. Przeczytałem ją właśnie w akcji instagramowej Jesteś tym, co czytasz. To jest moje konto na Instagramie, tam zresztą zapraszam. Na koniec miesiąca zawsze mamy jakąś tam książkę miesiąca, akcję wspólnego czytania, że ileś tam osób czyta, przynajmniej powinno czytać tę książkę i spotykamy się i mówimy. Najczęściej ja mówię sam, czasami zapraszam jeszcze jakąś drugą osobę i rozmawiamy sobie o tej książce. Tak to wygląda. No i tutaj wypadł nam Orwell w tym miesiącu i wypadł nam rok właśnie 1984, co mnie bardzo ucieszyło, bo ja chciałem to przeczytać i pojawiła się okazja. Wrażeniami dotyczącymi Orwella będę się już dzielił na Instagramie. Jeżeli ktoś Instagrama nie ma, no to no nie wiem, no zachęcam, można konto założyć, zasubskrybować, nic tam więcej nie robić. Nie trzeba mieć telefonu, można mieć konto obsługiwane tylko z komputera, nie ma się wtedy tam pewnie dostępu do wielu różnych funkcji, ale można filmy oglądać na IGTV wtedy. Więc zachęcam. Tam będę mówił o roku 1984, a tutaj o dwóch komiksach. Jeden to biografia Orwella, drugi to właśnie adaptacja powieści. Dobra, to już przechodzimy do rzeczy. Zaczynamy od biografii. Od biografii. Biografię, o, to jest właśnie, no, będę wam też fragmenty pokazywał dużych, dużych rozmiarów komiks swoją drogą. Znaczy nie gruby to nie, ale tutaj format dość duży. Biografia stworzona przez dwóch bodajże francuskich twórców, czyli Christine i Verdier. Christine autor scenariusza, Verdier rysownik. Natomiast zaproszono jeszcze do tego projektu wielu, kilku innych znanych bardzo zresztą twórców komiksów. Za chwilę powiem, do czego ich zaproszono. No i powstała właśnie taka biografia. Styl rysowania, czy też mówiąc w takim uproszczeniu kreska, jest bardzo klasyczny. I to mi akurat odpowiada. Będę też pokazywał wam jakieś fragmenty, więc się napatrzycie. Styl jest bardzo klasyczny. Przypomina mi takie stare gazetowe komiksy z dzieciństwa, które ja znam. No, w Łodzi na przykład, nie wiem, Ekspres Ilustrowany drukował jakieś tam właśnie takie historyjki w komiksach. I jeśli to były historie dla dorosłych, to one najczęściej miały właśnie taką bardzo realistyczną, czarno-białą kreskę W sumie, no w zależności od nastroju czy samej historii, to mniej lub bardziej cieniowaną, czasem też plamą się posługiwali twórcy, różnie, różnie to bywało. Ale tak mniej więcej ta kreska wygląda. Jest raczej czarno-biała, z drobnymi elementami barwnymi, o tak jak na przykład tutaj. I szczerze mówiąc, nie do końca rozumiem sens wprowadzenia tych elementów kolorowych w kreskę czarno-białą. Tak trochę jakby były po prostu jako jakiś tam ozdobnik. Nigdy mi to specjalnie nie przeszkadzało, ale też nie bardzo tutaj widzę sens. No dlaczego tutaj na przykład niebo jest kolorowe? Nie wiem, szczerze mówiąc nie mam pojęcia. Co innego to właśnie te plansze, o których już wcześniej mówiłem, bo raz na jakiś czas pojawia się plansza rysowana już przez kogoś innego z cytatem z jakiegoś dzieła Orwella. Ale nie tylko z tych najbardziej znanych powieści, ale też z książek, reportaży, chyba nie wydanych nawet w Polsce niektórych, nie wiem szczerze mówiąc, jak to jest. I tutaj już właśnie zaproszono różnych innych rysowników i te plansze to są naprawdę, naprawdę świetnie zrobione. Zaraz wam pokażę tutaj jedną z fajniejszych, chociaż ta z tą kobietą z reportażu Orwella też była bardzo dobra, ale szukam wam folwarku zwierzęcego, bo on jest po prostu kapitalny. O, jest folwark zwierzęcy. Świetne, naprawdę, naprawdę moim zdaniem te plansze są kapitalne. I teraz już przechodząc do samej treści, to od tych plansz może zaczniemy i trochę od końca, bo między innymi jest Bilal zaproszony z tych użytkowników. I to jest tak, Bilal z Christinem robią podsumowanie tego komiksu. Oni stworzyli kiedyś taki komiks pod tytułem Falangi Czarnego Porządku. Apel do was. Jeżeli czytaliście Falangi Czarnego Porządku, to dajcie znać, chyba nie przekręciłem tytułu, to dajcie znać, czy warto to przeczytać. Bo powiem szczerze, że z opisu wygląda to naprawdę, naprawdę ciekawie, chociaż mam wątpliwości, czy robienie protagonistami byłych komunistów walczących z byłymi faszystami, bo to tak wygląda fabuła, że wiele lat po wojnie domowej w Hiszpanii dwie grupy bojowników dalej toczą swoją własną prywatną wojnę, no tylko że protagonistami są ci, no właśnie, komuniści. Więc, no ale sam pomysł wydaje mi się tak ciekawy, że ja bym po to sięgnął, tylko dajcie znać, czy warto, czy czytaliście i czy warto do tego sięgać i czy warto później o falangach Czarnego Porządku opowiadać. Dobra, a jak jeśli chodzi o treść? Aha, no i właśnie, podsumowanie. Podsumowanie chyba najmniej mi się z tego komiksu podobało, bo to jest takie trochę, wiecie, płaku, płaku, że się Orwella wykorzystuje w sporach politycznych, a przecież on był socjaldemokratą, no wprawdzie stracił tutaj zaufanie do polityków, ale wierzył w te wartości, więc jakim prawem tu prawica i komuniści wykorzystują jego, żeby tam się... I to naprawdę można sobie to było darować. Już te nawiązania, jak tam jest wspomniane o różnych nawiązaniach w kulturze, to dużo ciekawiej moim zdaniem wyglądało. Ale to tam te polityczne nie wiadomo co, ale jest to tylko kilka stron. Faktem jest to oczywiście, że Orwell socjaldemokratą był i de facto na poziomie ideologii chyba pozostawał nim do końca życia, mimo olbrzymiej niechęci później wobec komunizmu, marksizmu i różnych tam innych dopływów, no to jednak ta wrażliwość społeczna gdzieś w nim cały czas tkwiła i siedziała. Zresztą może nie ma się czemu dziwić. To jeżeli chodzi o samą treść, to mam wrażenie, że ten komiks cierpi na coś, co ja bym nazwał syndromem polskiej biografii filmowej. Wiecie, jak wyglądają wszystkie polskie biografie filmowe, że się tak robi tak: dziecko, młody, starszy, kolejne tam wydarzenia z życia, kolejne wydarzenia z życia, kolejne wydarzenia z życia, umiera, koniec. No, może nie tylko polskie, ale może w polskich jest to tak jakoś mocno widoczne. Podtytuł tego komiksu, bardzo długi, brzmi: Orwell, absolwent Eton, policjant, robociarz, dandys, bojownik, dziennikarz, buntownik, powieściopisarz, ekscentryk, socjalista, patriota, ogrodnik, pustelnik, wizjoner. I tak ten komiks wygląda. Składa się z szeregu takich po prostu mniej lub bardziej powiązanych fragmentami utworów, jakichś tam scen z życia Orwella. Więc jeśli nie znamy w ogóle jego biografii, nie oglądaliśmy na przykład filmu, który był przez BBC chyba zrobiony, nie czytaliśmy jakichś artykułów, książek po angielsku, bo po polsku nie ma, to okej, to ten komiks będzie w porządku. Jeżeli natomiast znamy jego biografię już bardzo dobrze, to wydaje mi się wtedy, że raczej niczego nowego się z niego nie dowiemy. Moim zdaniem to jest bardzo porządna rzecz, naprawdę na wszystkich płaszczyznach. Tyle, ile można było z komiksowej biografii wyciągnąć, choć powiem szczerze, ja bym wolał na przykład, żeby te 100 stron poświęcono Orwellowi na przykład na wojnie w Hiszpanii. O, I to szczerze mówiąc myślę, że byłoby jeszcze ciekawsze. Ale okej, tak to mamy pełną biografię. No jeżeli ktoś czegoś takiego szuka, to bardzo taka porządna rzecz. 6 na 10 ode mnie. Dobra. Druga rzecz, o której chciałbym dzisiaj opowiedzieć, to jest rok 1984. Pokażę może tutaj okładkę. Autorem i ilustracji, i odpowiedzialnym za adaptację jest Fido Nesti. Z tego, co przeczytałem, to jest twórca Samołuk pochodzący z Brazylii i posługujący się taką dość charakterystyczną kreską. Czy może ktoś, kto wyrobił sobie taki dość charakterystyczny styl, przynajmniej tak po tym komiksie to widzę. Ciężko mi go by było w jakiś jednoznaczny tutaj sposób opisać. Jak zobaczycie fragmenty, to pewnie będziecie wiedzieć, o co mi chodzi. Zobaczcie jednak na to, jaką płynną kreską on się posługuje, że bardzo mało jest jakichś ostrych krawędzi, u niego kantów. To wszystko wydaje się takie, no płynne właśnie. Rozmazujące się może, chociaż on się nie posługuje plamą, wbrew pozorom, przynajmniej z tego, co widzę. W tym komiksie używa bardzo ciemnych, ponurych barw. Najwięcej jest w sumie szarości chyba i brązów. I to pasuje idealnie. To pasuje idealnie, bo taka jest rzeczywistość właśnie z roku 1984. Nic więc dziwnego, że większość kadrów wygląda tak. Dokładnie tak. To są szarości. Są brązy, czasami pojawiają się czerwienie i tutaj one są już wprowadzone w bardzo sensownych momentach, w bardzo ciekawy sposób. O tutaj jak mamy na przykład interwencję policji myśli, no super. Wygląda to naprawdę świetnie. Ten styl czasami przypomina takie komiksy dla dzieci, powiedziałbym nawet. Przez to, w jaki sposób są bohaterowie kreowani, ale to jeszcze dodaje jakiegoś takiego absurdu temu wszystkiemu, co tutaj widzimy, temu, co jest nam przedstawiane na kolejnych kadrach, więc myślę, że się kreska bardzo dobrze sprawdza i bardzo dobrze koresponduje z treścią. Styl autora, może nie powinienem słowa kreska używać, ale niech będzie. Natomiast jak to wygląda na poziomie adaptacji? I tutaj szczerze mówiąc, muszę powiedzieć, że wygląda lepiej naprawdę niż się spodziewałem. Przede wszystkim nie ma żadnych zmian, przynajmniej ja się nie dopatrzyłem żadnych zmian w stosunku do pierwowzoru. W sensie nie ma żadnych nowych rzeczy. Wiadomo, że trzeba było coś wyciąć z powieści Orwella i pewne rzeczy skrócić. I głównie na tym bazuje autor? Na tym, że w wielu miejscach to są po prostu skróty, jakieś duże fragmenty, nie wiem, opisów. No my mamy tutaj przedstawione na przykład kilkoma kadrami. Wypadło kilka wspomnień z głównego bohatera. Raz czy dwa zmienia się tam, nie wiem, że Julia na przykład się pojawia w jakiś tam inny sposób niż się pojawiło w książce, gdzie tam na spotkaniu u Briana, jeśli dobrze pamiętam. Wypadło parę wspomnień głównego bohatera z przeszłości i to w zasadzie jest wszystko. I to jest najlepsze, co mógł autor zrobić z pierwowzorem powieściowym. No bo jakby tutaj dodawanie czegokolwiek do Orwella byłoby zbędne, byłoby zupełnie bez sensu. Odejmowanie jakichś wielu rzeczy również. Więc wyszedł z tego obronną ręką na, może trudno powiedzieć, że na minus, ale jakby pamiętajcie, że u Orwella jest stosunkowo mało dialogów. Więc to trochę spowalnia też akcję komiksu, że większość partii to są jednak partie narratora. Tak jak na przykład tutaj widzicie, nie? Więc to nie będzie komiks, który by porywał akcją, ale to przecież jest rok 1984, więc no nie ma też co tego od tej adaptacji komiksowej oczekiwać. Uważam, że to mogłaby być taka wzorcowa adaptacja. Bardzo byłem ciekawy, jak wypadnie w tym komiksie księga, bo jeśli ktoś czytał, to wie, że tam funkcjonuje właśnie taka księga, która no dość ważną rolę w powieści odgrywa. I powiem szczerze, że to również autor wymyślił świetnie. W powieści mamy po prostu bardzo długi cytat, kilka rozdziałów z tej księgi przepisanych, czy kilka obszernych fragmentów. I tutaj też zobaczcie, jak główny bohater sobie zaczyna czytać, dostaje sobie właśnie tę księgę, o tutaj na tych kadrach widać, to potem przechodzimy dalej i mamy już tekst. O, tutaj akurat komiks nam wszedł, <laughs> bardzo fajnie. I mamy już tekst z jakimiś jakby infografikami. Bardzo dobrze zostało to rozwiązane, to oddaje powieść doskonale. I jedyny minus w zasadzie tego komiksu to jest dla mnie to, że na kilku, kilkunastu może kadrach przez te ciemne barwy gdzieś tam się zlewał ciemny tekst z tłem. I czasami ciężko mi się to po prostu czytało przy jakimś tam sztucznym oświetleniu, więc to tylko tyle. Bardzo fajna, naprawdę bardzo, bardzo fajna adaptacja. Bardzo wysoko bym ją oceniał i pokazywałbym to jako taką wzorcową właśnie adaptację. Zresztą komiks, zobaczcie, wcale nie jest aż taki cienki. No nie wiem, ciężko mi powiedzieć, jaką tam ostatecznie ocenę wystawię, ale 8 na 10 na pewno i właśnie, pytanie brzmi, czy to może zastąpić powieść? Moim zdaniem nie.
Jeżeli jednak czytaliście już rok 1984 i chcecie go sobie przypomnieć, to w ciemno. Polecam w ciemno wtedy. Jeżeli jesteście uczniami na przykład liceum i wiecie, że tej książki nie przeczytacie, bo nie czytacie lektur w ogóle, albo nie macie czasu, wam się nie chce, was to nie interesuje i chcecie czytać streszczenia, to nie, lepiej komiks. Naprawdę zdecydowanie lepiej komiks. On jest bardzo, bardzo, bardzo wierny. I wnosi te ilustracje, które są bardzo ciekawe, tak? Więc myślę, że więcej z niego wyniesiecie w tym drugim przypadku. No. To tyle ode mnie. Podzielcie się w komentarzach wrażeniami, jeżeli czytaliście jeden albo drugi z tych komiksów. Wiem, że na Instagramie ktoś pisał, że tę biografię orwellowską zna, więc czekam też na jakieś komentarze. Ja jestem w sumie z jednego i z drugiego zadowolony, z tym, że z roku 1984 bardziej. No, do zobaczenia w poniedziałek na Instagramie. A ci, którzy Instagrama nie mają, to do zobaczenia prawdopodobnie za tydzień w niedzielę. Będzie recenzja. Czego to jeszcze nie wiem, ale podejrzewam. Chyba powieści. Chyba powieści i to chyba bardzo grubej powieści. Zależy jeszcze, co zdecydują ostatecznie patroni. Bo wszystkim tym, którzy wpłacili jakiekolwiek pieniądze w ogóle na wsparcie kanału, to bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. I oni teraz właśnie wybierają, co będzie za tydzień w niedzielę na kanale. Więc ja jeszcze nie wiem. Zobaczymy, co wybiorą. Jeżeli chcecie do nich dołączyć, chcecie mieć taką możliwość, to oczywiście pod filmem przez YouTube'a albo przez Patronite też możecie coś tam wpłacić. Ja bardzo, bardzo, bardzo z góry dziękuję za wszelką pomoc przy prowadzeniu tego kanału. Ok, a teraz będę się już z wami żegnał. To był Grafzero, vlog literacki o książkach, o literaturze, o kulturze, bez pardonu.